Jest Maciej Małecki. I ta notka, która tutaj jest na temat mojej skromnej osoby, tak naprawdę dotyczy Muniny Szwarcwalda Bisi, a więc ja sobie przeczytam w formie męskiej, a co? Rekonwalescent wojen modernistycznych o lepsze jutro, wielokrotnie skazywany na, za niewykonywanie rozkazów przełożonych. U schyłku modernizmu był jednym z ważniejszych działaczy pluralistycznego podziemia, wieloletni wiceprzewodniczący KOR-u, w nawiasie kocyk opuchniętego ratio. Przyszły skarbnik rezerw Unii Europejskiej, patrz działania wybrane, Wrocław, Warszawa, Sacramento tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące sześć. Tak naprawdę to wszystko jest o Muninie, w końcu trzeba mieć jakiś pseudonim. I przeczytam ze dwie, trzy Muniny, a potem coś innego. Pieśń zadziorna Muniny Szwarcwalda Bisi. Siadywałam nad stawem i plułam pestkami, a, a gapiów tłum mnie lustrował jak lustra. Idioci chcą się odbić, odbici jak szminka. Usta mam ćwiczone w kłamstewkach, pluć potrafię, pluć potrafię jadem, gdy mam gorszy dzień. Stawy i czasy potrafią dokuczyć, bywają wyskokowe. Kolana pieką i czereśnie kwitną, lecz owoce ich smakują cierpko. Jak D'Artagnan param się dezynwoltyżerką, gwałt niech się gwałtem odciska od parzy, jak dupa, co szurała po wietrznych ścierniskach. Na placu de la Postmoderne zagryzam wargi, a pieśń, kukułcze jajo, niech się niesie z wiatrem. Pieśń prenatalna Muniny Szwarcwalda Bisi. Nawet skałę, marmur i kwarc można skruszyć, szmerem, bajerem, walkerem i czułym wersetem, rzeźbić językiem z lodu, stawać jak ze spiżu, a potem zejść po łące w rytmy, glorie, rymy, gorące krople ciała, gdy serce jest letnie. Skalpeli, skalpelikiem kiedyś pępowinę przetnę, jak węzeł obaw co do non omnis i transit. Bo w życiu nawet takiej kobiety zachodzi kasus, że wie jak, po co i za kogo. Kładzie się à rebours jak pereł sznur, jak pereł sznur, liczy na język szarmancki w ustach, pomiędzy wargami, a jego funkcja zmienna. Jest i już ślina plecia, by być kochaną, bądź chociaż miła. Mdło mi i parskam śmiechem na poły i na głosy. O głupia ja i ty pieśni królem. No to tyle. Muniny. Niech będzie spiskowo. I teraz takie wierszyki, których pewnie nie, czy, nie czytałem. Ile mam czasu jeszcze, Karol?
dwadzieścia cztery godziny na dobę możesz czytać.
Liryka dla niegrzecznych dziewczynek. Jest noc, jest parnie, więc gwiżdżę na wszystko i wszystkie potencjalne bałamutnice rozmyte na przystankach. Roznegliżowane ciała w rozmiarach S and M, kabaretowe nóżki, zręczne paluszki, które bywają niekiedy słonem w ustach. Chcę nucić pod nosem, lecz nie wiem, jaka to melodia.
Jest tylko szloch suchy, gdy dżdżysta wydaje się być noc. Pod powiekami jak w zgranym coverze grupy B D S M. Jak lizać rany celnie zadane, reakcja musi być błyskawiczna jak migawka. Flash, zamek i ja. Rozjarzający się niezdobyty. Ale głupia końcówka. A teraz y, przeczytam wierszyk o filolożkach, a potem wyjaśnię, skąd on się wziął. Filolożki.
Bo on za, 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 za parę lat będzie niezły. To, to, jest, to jest pewne. Poeta yy, poza poezją zagłębia tajniki bytu, interpretuje się także, yy, interesuje się także filmem. O, to możesz porozmawiać z Darkiem Foksem. Yy, widziałem jakieś twoje rzeczy na YouTubie chyba i y, szeroko y, pojętą y, sztuką. Rocznik osiemdziesiąty ósmy to jest dla mnie, to, to już są te roczniki, które są dla mnie y, te dziwne cyfry, które się <laughs> pojawiają. Szymon, oddaję ci głos.
Kogo szluga? Zgarnąłem kogoś szluga. Kamila, zgarnąłem ci szluga. Ale jeszcze
Ostatnia sprawa Williama Bergsona. To był piątek trzynastego. Pamiętam, że miałem skoczyć na piwo do tej czarno-białej knajpy w kinie naprzeciwko, ale sprawy zbyt się skomplikowały i nikt już nie kupował bajek o agencji detektywistycznej. Za to tych towarzyskich namnożyło się w ostatnich dniach. Także tylko czekać, aż panienki będą chodzić po domach i roznosić ulotki, reklamować na billboardach, przed seansem szukać partnerów. Były u mnie wczoraj, chodziło o jakieś wyśnione morderstwo, o którym nie można zapomnieć. Pytały, czy mogą zająć chwilę. Przyjąłem je do siebie i wypuściłem z rąk, nim skończyłem mówić. To były opowieści pełne dymu, czerwieni, a ja w tych dniach bałem się kolorowego kina i tych nowych kobiet, które zawsze miały przy sobie zapalniczkę i nigdy nie musiały prosić o ogień. Zadzwoniłem do Beaty. Spytałem, ile jest stopni w cieniu, ale ona wróżyła z otwartych okien i drzwi, więc nie, nie czuła tego nacisku, gryzącej potrzeby chwili. Gdy jednym westchnieniem gasi się świece i wskrzesza wspomnienia dziewczyn, które kiedyś odwiedziło się w niemych filmach.
Wtorek, Poznań. Budzi mnie telefon. Za oknem jest jeszcze ciemno, więc nie pora wstawać. Więc to nie budzik. Siadam na łóżku i wzrokiem szukam telefonu. Muszę po niego wstać, bo leży na parapecie okna. Na wyświetlaczu mruga Sośnicki, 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 Sośnicki. Odbieram i mówię, słucham, Darku. W odpowiedzi słyszę, Maćku, przyjdź do nas na gorące mleko z miodem.
Środa, Brzeg. Schodzę po schodach, długo. Schodzę, by zajrzeć do skrzynki pocztowej, by sprawdzić, czy przyszły jakieś listy. Dłuży mi się to schodzenie. Zapalam papierosa, staję na półpiętrze i rozmawiam z Justyną Golą. Stoję przy skrzynce, otwieram, jest mnóstwo listów. Wyciągam wszystkie. Nachylam się, by sprawdzić, czy rzeczywiście. Patrzę, a w skrzynce siedzi Roman Honet i macha do mnie ręką. Czwartek, Poznań. Do pokoju, w którym śpimy w trójkę, Marek Prus, Krzysztof Gryko i ja, wpada Edward Pasewicz. Zrywa z nas koc, bo śpimy pod jednym i to na podłodze, zaczyna na nas krzyczeć. Na początku nie potrafię zrozumieć, co krzyczy, ponieważ krzyczy po hebrajsku. Dopiero po chwili zaczyna po polsku. Więc on krzyczy na nas, że wieczorem bawiliśmy się nożem z Ikea, a on nam mówił, byśmy tego nie robili. Teraz ten nóż ma złamany czubek i jak on ma otworzyć puszkę z tuńczykiem? Piątek, Poznań. Na środku Starego Rynku siedzę przy stole z Eugeniuszem Tkaczyszynem Dyckim. Nie ma ratusza ani wagi, ani tych wszystkich małych kamienic, tylko stolik, przy którym siedzimy. siedzimy. Pijemy kawę, ja czarną, on białą, z pokali. Dycki jest pochylony w moją stronę i patrzy mi głęboko w oczy. Przez jakiś czas mówi tylko: Polaczyska to świnie, Polaczyska to świnie, Polaczyska to świnie. Ja nic nie mówię. W końcu prosi, bym mu coś opowiedział. Opowiadam o tym, że moja siostra jest w szpitalu dla czubków w Świeciu, w Świeciu, że mój ojciec jest w szpitalu dla czubków w Rybniku, a matka jest w szpitalu dla czubków w Gnieźnie. Klepie mnie po ramieniu, całuje po twarzy i mówi: Maćku, aleś ty biedny, mój Maćku kochany. A potem on zaczyna opowiadać, bez przerwy powtarza: ona to zrobiła do kurwy nędzy, zrobiła mi na złość do kurwy nędzy, zrobiła to dwudziestego trzeciego marca do kurwy nędzy. Płaczemy razem. Koperty, same piórniki i tak dalej. Na schodach spotykam Joannę Obuchowicz. Rozmawiamy o, o obozie pracy, z którego właśnie ją zwolnili, bo odpracowała swoje. Wysiadam na ostatnim piętrze, a ona zjeżdża w dół. Szukam stoiska z gumkami do gumowania. Chcę zmazać wulgarny napis, który mam na udzie. Pytam Adama Pluszkę, czy mają gumki do gumowania ciała. Pokazuje mi regał. Nie potrafi zdecydować na odpowiedni kolor. Niedziela, Poznań. Szukam czystych spodni. U mnie w szafie nie ma. Dlatego szperam w szafie Edwarda Pasewicza. Ale aby dostać się do spodni, muszę wyrzucić z niej sterty starych gazet, wydruków komputerowych, arkuszy notatek, książek. W końcu są.
Znalazłem kilka par, ale wszystkie są dla mnie za duże. Spadają mi z dupy. Proszę o pasek, ale Przemek Łośko podaje mi chirurgiczną pensetę. Przed chwilą wyparzoną, jeszcze ciepłą. Drugą zasłania sobie usta, bo ma atak kaszlu.